Osiem lat temu cesarstwo zaangażowało większość swoich sił w walkę z przeciwnikiem na wschodzie. Istoty określane w raportach jako demony wojny zostały opisane jako potężne, czterookie bestie, zdolne do kamuflażu, latania oraz ujeżdżania grzmiących potworów. W krótkiej, lecz niezwykle brutalnej wojnie zadały cesarstwu druzgocące straty. Zniknęły całe legiony, wybitni dowódcy, rada arcymagów, a nawet sam cesarz. Mimo to demony zniknęły tak szybko, jak się pojawiły, a cesarstwo ogłosiło zwycięstwo. Ale czy na pewno? Reputacja cesarstwa legła w gruzach, skarbiec został opróżniony, a siły potrzebne do utrzymania wasali w ryzach leżały w ziemi. Czy uda utrzymać się kolosa na glinianych nogach? Czy może nadejdzie nowa era? Czym były te demony i gdzie się podziały? Cesarstwo chwieje się w posadach, a mrok przyszłości nie daje o sobie zapomnieć. Witamy w kampanii prowadzonej przez Zygmunta, mistrza gry o duszy stratega i sercu poety. Zygmunt nie prowadzi historii. On ją tka nić po nici z pomocą graczy. Jeśli chcielibyście posłuchać sesji Zygmunta, zapraszamy serdecznie na naszego Discorda. Nie zapomnijcie o łapce i subskrypcji. Na razie.